Dzisiaj Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego. Mogłabym tutaj naprawdę bardzo dużo się rozgadać i opowiadać, co mi się przytrafiło. Ja osobiście też walczyłam z depresją, doskonale o tym wiecie. Ale oprócz depresji są też takie sytuacje, które po prostu nas powalają. I wtedy wydaje nam się, że już kompletnie nie mamy sił, nie damy rady, nie wiemy, co mamy robić i przychodzą ciemne myśli. Tak się dzisiaj dziwnie złożyło, że akurat dzisiaj miałam spotkanie w kancelarii. Musiałam czytać wszystkie artykuły, które o mnie portale plotkarskie, konkretnie jeden portal plotkarski pisze. I powiem wam, że nawet może wam się wydawać, że takiej osobie jak mi jest łatwo, ale nie jest mi zawsze łatwo. To nie jest tak, że jestem odporna, że mnie to nie obchodzi. Nawet najsilniejsze osoby potrafią się złamać, ale wiecie, co jest prawdziwą supermocą? Poprosić o pomoc. Powiedzieć, że ja już nie daję rady, pomóż mi. Albo otwarcie mówić o swoich emocjach. I często właśnie te najszczęśliwsze osoby, które widzicie, że się non-stop uśmiechają, czasami mają właśnie najciemniejsze w sobie demony. Mówimy dzisiaj dużo o zdrowiu psychicznym i w tym miesiącu w ogóle tak się wszystko złożyło, że nawet nie byłam tego świadoma, że to się teraz wszystko w tym miesiącu dzieje. Będę przechodziła przez bardzo ważny kurs dla mnie. Będę również miała spotkania z młodzieżą, aby rozmawiać o hejcie. Straciłam przez ostatni czas dwie osoby w moim bliskim otoczeniu, to znaczy jedna osoba popełniła samobójstwo, a druga próbowała i jest w śpiączce. Hejt doprowadza również do takich sytuacji i proszę Was, wielokrotnie o tym mówię, proszę Was, abyście zwracali uwagę na to, co mówicie, piszecie, bo nawet te osoby, które wydają Wam się, że są bardzo silne i mogą to dźwignąć, mogą tego nie dźwignąć. Proszę Was, abyście sprawdzali, jak się Wasi bliscy czują, żebyście rozmawiali. I proszę Was, abyście nie bali się mówić głośno i prosić o pomoc, bo to nie jest wstyd. To nie jest wstyd chodzić na terapię, do psychologa, do psychiatry. To nie jest wstyd.
I proszę Was, abyście pamiętali o najmłodszych. W czasach internetu i łatwo dostępnych treści jest coraz gorzej. I te tragedie dzieją się już w każdej grupie wiekowej, więc pamiętajmy o tym, że najmłodsi są jak gąbka i chłoną to, co widzą u dorosłych. Bądźmy najlepszym przykładem dla naszych dzieci i troszczmy się o ich zdrowie psychiczne i o własne. Tak jak chodzimy na siłownię, dbamy o ciało, tak jak jemy diety, tak trzeba również dbać o higienę głowy. Pamiętajcie, to nie jest wstyd prosić o pomoc. To są najważniejsze słowa, które dzisiaj mogę Wam powiedzieć.